Zaraz to coś pojedzie w trasę. Oby przeżyło. Czemu mi liżesz kolano, co? Dzień dobry, we wtorek. Ja nie powinnam w ogóle nagrywać telefonem. Aparat jednak mi się tam ładuje, bo okazało się, że byłam pewna, że mam full baterii na dzisiaj, a okazało się zupełnie inaczej. Więc szybkie ładowanie, mam jeszcze niecałą godzinę do wyjazdu i zaraz zobaczycie, gdzie Was zabieram. Ale prawie jestem spakowana. Najważniejsze rzeczy tutaj mam spakowane. Jakieś picie do poprawy makijażu, rzeczy, sukienkę na potem, tylko na lewej stronie jest, ale no nieważne. I jeszcze wpakuję tutaj jedzonko, ponieważ przygotowałam sobie ciasteczka i sałatkę, jakbym była głodna, a że trzymam czystą michę, to i na takim wyjeździe będę się starała to utrzymać. Nie spodziewałam się, że obudzę się i zobaczę tak ogromną mgłę. No ale w sumie lepiej niż słońce, chociaż słońce już się pojawia, widać tutaj na naszym podjeździe, że już powoli wstaje. Oby po prostu w tej trasie nie było źle, bo jak wiecie, ja mam samochód bez <laughs> klimatyzacji, więc będę miała otwarty szyberdach, okno przy mnie, mam głośnik, więc przynajmniej włączę sobie muzykę czy książkę i jakoś wytrzymam. W ogóle mówię, jakbym jechała, nie wiem, dzień bądź dwa gdzieś, a ja tylko 2 <laughs> godziny. Ale ja tak reaguję na dłuższe trasy, ja nie jeżdżę tych dłuższych tras, zazwyczaj mój narzeczony jeździ. No a że dzisiaj jadę sama, no to muszę sobie jakoś poradzić. I trzymajcie kciuki, żeby się udało. W ogóle brzmi to, jakby to nie był książkowy wyjazd, nie? Jak zupełnie nie pisarski. O co w ogóle chodzi, czemu ja to nagrywam w pisarskim vlogu, ale wszystko się wyjaśni.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you
Powróciłam żywa i ze zdobyczą, a właściwie zdobyczami, bo mam swoje egzemplarze autorskie, ale mam też egzemplarze na spotkanie autorskie, które odbędzie się na początku września. <laughs> Jeszcze będę o tym mówiła. Natomiast przygrzało mi totalnie, czuję się <laughs> źle, rano nie było tak okropnie jechać, natomiast później już no, słońce daje w kość, dlatego wybaczcie ten wiatrak, który tutaj chodzi i chłodzi. Wątpię. <laughs> Natomiast jestem bardzo zadowolona, uwielbiam spotkania z moim wydawcą, jest naprawdę super miło i cieszę się, że zamówiliście tę książkę w przedsprzedaży. Podpisałam wszystkie egzemplarze, więc no, sprawa załatwiona, zadanie wykonane, a ja mogę teraz włączyć totalną chillerkę i coś zjeść, obejrzeć sobie nowy odcinek Zbrodnie po sąsiedzku, ale oczywiście uświadomiłam sobie, że nie zrobiłam żadnych zdjęć, tylko nagrywałam filmy tym aparatem, więc może jakieś kadry z tego aparatu jakoś wyciągnę, żeby to też było takim zdjęciem pamiątkowym. Nie wiem, wiem, że wydawca coś robił, więc chociaż tyle. Natomiast ja jak zwykle nie myślę o wszystkim, ten upał nie pomaga. No i może wieczorkiem sobie popiszemy. Jeszcze muszę Wam pokazać cudowny prezent, który dostałam. Po pierwsze taką torbę, uwaga, niosę książki cudowne. I w środku mamy też mnóstwo rzeczy. Po drugie, kolejną cudowną torbę. To jest ta torba z serii Nad ranem Moniki. Torba na letnie historie. Cudowna. W środku znajdziemy też plik zakładek. Są prześliczne. Tutaj macie opis mojej najnowszej książki. Tutaj mamy taki slogan. Kiedy wejdziesz w szeregi gangu, powinnaś nauczyć się celnie strzelać. No to jest rada, która na pewno przyda się Jagodzie. Zaraz ją tutaj Wam pokażę. I tutaj znajdzie się jeszcze coś, co jest promocyjną ciekawostką. W środku koperty znajdziemy, ale cudowne, zrobię sobie je potem, <laughs> tatuaże. Ale piękne mi się trafiły, cudowne. No i w środku jeszcze mamy ciekawostkę, mamy tutaj przepis na alkoholowego bądź bezalkoholowego drinka, jak kto woli. Ja raczej skorzystam z tego bezalkoholowego, więc mamy tutaj przepis na drinka z klubu Eden, <laughs> ale się cieszę. No i oczywiście syropy do tych drinków, syropy barmańskie. I jeszcze zapomniałam, cudowna dynia z ogródka mojego wydawcy. Jest prześliczna, zaraz muszę ją dać na okno, żeby się jeszcze bardziej wysuszyła, a znacie moją jesieniarską duszę, więc jestem zachwycona.
I never really know What's going on?
Dobra, ta środa jest trudna. Ogólnie mam jakieś ostatnio trudne dni. Nie potrafię gdzieś się zorganizować. Mam wrażenie, że moje plany po prostu idą w jedną stronę, a rzeczywistość jest zupełnie inna. I jest już 13:15, ja za chwilę sobie zrobię drugi posiłek, tym razem to będzie owsianka. Na 16 jestem umówiona u fryzjera, będzie nowa fryzura, właściwie tylko kolor tutaj podciągnę, ponieważ no, widzicie, ja widzę na podglądzie, a wy widzicie na pewno na filmie, że to wygląda jak rudy, a miał być bardziej blond. Dlatego podkręcimy trochę ten kolor i mam nadzieję, że będzie blondem. <laughs> Że wrócę tutaj do aparatu i zobaczycie mnie już w takiej formie brązowo-blondynkowej. Coś nowego. I jeszcze przed fryzjerem muszę wstąpić do mechanika, ponieważ mam problem z samochodem i muszę go bardzo szybko rozwiązać, więc prawdopodobnie jutro rano jeszcze będę musiała do tego mechanika zawitać. Dzisiaj natomiast się umówię i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Trzymajcie kciuki. Ale przyszłam tutaj głównie dlatego, żeby zdać Wam raport, ponieważ udało mi się pisać. Ogólnie bardzo źle mi się teraz pisze i to jest tak okropne, ale wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo, czego już doświadczyłam wiele razy wcześniej, czyli ja po prostu nie lubię pisać zakończenia książek. I ja nie wiem, od czego to zależy. Albo jestem zmęczona tą historią, to pierwsza opcja, tak się nad tym zastanawiałam, albo druga opcja jest taka, że nie chcę się rozstawać z tą historią i podświadomie próbuję to, wiecie, przedłużyć. I albo nie piszę, albo piszę mało w porównaniu z tym, co pisałam wcześniej, jak śmigałam przez tę historię. A jeżeli mówimy o horrorze Young Adult, jest to książka, którą nie planowałam. Jest to spontaniczny projekt, który pojawił się w mojej głowie na początku lipca. No i gdzieś tam od tego lipca zaczęłam go pisać wraz z projektem L, który jest już skończony. Pewnie w kolejnych odcinkach będę mogła powiedzieć Wam coś więcej, bo także będę poprawiała ten projekt L. W tym tygodniu nie wiem, czy sobie nie odpuszczę, bo dużo tego jest po prostu teraz i takie nagromadzenie tego mnie dobija. Więc przy poprawkach do tego projektu będę troszeczkę o nim też mówić, natomiast teraz dominuje u mnie ten horror właśnie Young Adult i zastanawiam się, czemu mi się tak źle to pisze. Ale po 2 dniach przerwy, ponieważ weekend tak sobie odpuściłam, w poniedziałek napisałam 1229 słów, wczoraj 1029, a dzisiaj stwierdziłam, musimy dobić do 2000, mam taką wewnętrzną motywację, muszę się ogarnąć i zabrać do roboty i napisałam 2096 słów. I to sprawia, że w całym pliku horroru Young Adult mam 45 tysięcy słów, a dokładnie 45 499. <laughs> Nie mogłam dobić tego jednego słowa, nie? Żeby było równo. Musi być 499. Więc tak naprawdę około 5000 słów brakuje mi do tych Sławnych, popularnych 50 tysięcy, które już nam sprawiają, że książka może być książką. Tak się mniej więcej mówi, że tyle słów powinna mieć książka. No ale coś czuję, że po prostu ja wyjdę i może na 60 tysiącach skończę. Zobaczymy. Na pewno będę miała trochę jeszcze poprawek przy tej historii, ale wstępnie, tak jak mówię, chcę skończyć tę historię, zabrać się za projekt L, dopracować go, no i dopiero później bawić się właśnie w tym horrorze, więc zrobię sobie od niego trochę przerwy, ale najpierw muszę go skończyć. Dobra, idę robić jedzenie i widzimy się potem. Mamy to, zabieram się za jedzenie. Nie mogę się na nie napatrzeć, serio. <laughs> Są prześliczne, ja cię kręcę. No hej! <laughs> Jestem mega zadowolona. Mamy oczywiście golden hour, więc trochę wyglądają rudawo, ale są mniej rude niż poprzednie. <laughs> I są śliczne. Bardzo mi się podobają, więc jestem zadowolona. W końcu jestem zadowolona ze swoich włosów, więc duży plus. Przed chwilą wykraczył mi się film, ale chyba ogarnęłam problem, natomiast teraz chciałam Wam pokazać, co zaczynam czytać. O, tak, zapomniałam o dedykacji, a przecież jest dedykacja i to jest takie kochane. Zaczynam czytać właśnie tę książkę, książkę Sandry. Natomiast chciałam Wam pokazać jeszcze, co czytam, co właściwie słucham w audiobooku. Polecała mi tę książkę jedna z moich uczennic i powiem szczerze, no jak widać, prawie 6 godzin przesłuchanych, trochę przede mną i bardzo się cieszę, że jeszcze 7 godzin przede mną, ale jest to mega, powiem Wam szczerze, nawet e-booka przeczytam, w sensie na telefonie, kolejnych części, bo tak się wkręciłam. Wprost uwielbiam siebie i swój pęd do zakupów. Jak widzieliście, byłam rano w Myślenicach. Było to związane z tym, że musiałam podjechać do mechanika i sądziłam, że po pół godzinie będzie sprawa załatwiona, natomiast on powiedział mi, że no, godzina. No to stwierdziłam, okej, idę sobie zrobić kroczki, idę sobie pochodzić, a że obok była galeria, No, to już możecie sobie sami dopowiedzieć. Byłam chyba w każdym możliwym sklepie, naprawdę. No i wypakowałam tę moją torbę po brzegi, ale dwie rzeczy chciałam Wam pokazać. Kupiłam sobie jakąś naturalną maskę do włosów. W życiu jej nie widziałam, ale to są moje włosy i rozmawiałam wczoraj z fryzjerką, że muszę znaleźć coś, co jest właśnie takie nawilżające i wygładzające, bo ja mam włosy suche i puszące się, więc żeby jakoś tak to wyglądało, to może to się sprawdzi. I kupiłam sobie, Jezu, jakie jest cudowne, będę dzisiaj chodziła chyba cały dzień w nim, zaraz się przebieram z sukienki. Taki top. I on kosztował 120 zł, a ja go dorwałam na przecenie za 30 czy 40.
Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia Brożek.
O! No i właśnie, jak się dowiedzieliście, montuję film. <laughs> Więc montuję film, obejrzę go sobie jeszcze raz, bo wczoraj to była katorga, chyba Wam mówiłam o tym. To była totalna katorga, ponieważ wykraczył mi się pod sam koniec. No i montowałam go jeszcze raz wczoraj wieczorem. Dzisiaj oglądałam, dokładałam muzykę i ogólnie sobie tak przeglądałam, czy wszystko jest ok. No i teraz generuję go i zaraz będę wstawiała na YouTube, więc na 17 się wyrobię. Ogarniam film, przebieram się w coś luźniejszego, bo jest mega już ciepło. No, czyż nie jest cudowny? Mega mi się podoba. Jeszcze te spodenki ogólnie coraz bardziej lubię takie, one są tak do kolan. I powiem Wam szczerze, no szukam takich czarnych, bo wyglądają mega, a jeszcze z tym topem super. Nieprzypadkowo dogrywam się już w poniedziałek, jest, nie wiem czemu sprawdzam na zegarku, przecież wiem dokładnie, jest 28 sierpnia. Więc dzień premiery Zagraj dla mnie, dlatego teraz Wam pokazywałam tę książkę w całej okazałości. Tydzień temu ją podpisywałam, no nie cały tydzień temu, teraz mamy poniedziałek, o 18:00 odbędzie się live z moją wydawczynią, więc spotkamy się, pogadamy trochę o tej książce na Instagramie, więc bardzo się cieszę i kurde, kolejna premiera, kolejny dzień do świętowania, tam jedzie samochód i pewnie się patrzą na mnie z tego samochodu i cisną bekę. <laughs> Przełożyłam rękę, bo ta zaczęła mnie już boleć.
Strasznie w ogóle ciężki ten aparat, totalnie nie do vlogowania, ja nie wiem, o co chodzi. <laughs> Natomiast w skrócie chciałam powiedzieć po prostu, że bardzo się cieszę i dziękuję za wszystkie gratulacje, które otrzymałam na Instagramie czy na TikToku. Bardzo, bardzo mi miło. Zaraz jeszcze wstawię post o premierze na Pisarską Grupę Wsparcia. Zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe, które znajdziecie oczywiście w opisie. Tam macie linki do wszystkiego. Więc jeżeli nie chcecie mnie tylko tutaj śledzić, to możecie też znaleźć mnie w innych miejscach w internecie. No i co? I to jest ten moment, kiedy ja się z Wami już żegnam, pomimo tego, że dużo rzeczy jeszcze przede mną, przed Wami. Może jeszcze zrobię update. Co Wy na to? W moim projekcie, który jest najistotniejszy teraz, który teraz piszę, czyli w horrorze Young Adult, już chciałam Wam zdradzić tytuł. Mam tytuł w ogóle, to jest zaskakujące, bo długo nie miałam. Mam 48 642 słowa, nie jest to dużo, nie pisałam też dużo tego projektu, ale wpadło 1000 słów w innym projekcie. I to jest przerażające, bo znowu nakręciłam się na inny pomysł, ale najpierw muszę skończyć ten, więc taki mały update. A teraz możemy już wrócić do pożegnań, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. No i tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, tutaj możecie go znaleźć, chcę, żeby mój kanał troszeczkę się zmienił. No i zmieni się pod tym kątem, że będzie tutaj więcej vlogów. Będę starała się Wam pokazać przynajmniej kilka dni z mojego tygodnia, a dużo się będzie działo pod kątem pisarskim. Przed nami już za chwilę NaNoWriMo, więc wrzesień i październik bardzo szybko miną. W tym czasie ja będę poprawiała swoje teksty, też Wam będę o tym mówiła. No i potem w listopadzie znowu NaNoWriMo się szykuje. No i wtedy też będę pisała fajny projekt, więc o tym też sobie pogadamy. Więc dajcie znać, co sądzicie o takich vlogach pisarskich, czy jesteście zadowoleni z tego powodu, czy też nie. No i co? Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku, a tam zobaczycie mały backstage ze spotkania autorskiego w bibliotece, więc jest na co czekać. Dobra. Dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć!